Praca z cieniem w psychologii Carla Gustawa Junga, część czwarta. Dalszy ciąg rozdziału Jak kształtuje się cień. W ostatnich latach wykształciła się nowa, dość subtelna forma wysyłania do cienia niechcianych zwrotów, zachowań i emocji. Nawet niektóre słowa są niemile widziane. Często stoją za tym dobre intencje poprawności, mające na celu zmniejszenie cierpienia lub nieświadomego zranienia wrażliwej osoby. Problem polega na tym, że niepoprawne, w cudzysłowie, zachowania czy wypowiedzi wcale nie znikają tylko dlatego, że nie wolno ich wyrażać. Załóżmy na przykład, że dziecko nie lubi szpinaku, co może skutkować tym, że powie: nienawidzę szpinaku, jest wstrętny, ble. W wielu kulturach i miejscach pojawia się w ostatnich czasach specyficzna reakcja opiekunów, jednak nie polega ona na tym, że dziecko powinno lubić szpinak. Zamiast tego jest to reakcja na niechcianą, a raczej nietolerowaną emocję, a przede wszystkim na sposób jej wyrażania. Dziecko może usłyszeć otwarty komunikat o takiej treści. Tutaj nie tolerujemy nienawiści lub nie wolno tak mówić. Skierowany do dziecka przekaz wprost lub nie wprost zabrzmi: nie pozwalamy na słowo nienawiść oraz na takie uczucie. Zdarza się, że ten emocjonalny fragment zostaje zmarginalizowany lub odszczepiony i schowany do wspomnianego wcześniej worka. Możesz powiedzieć: nie jadam szpinaku lub nie poważam, czy nie lubię, ale broń Boże nie mów nienawidzę. Tego nie wolno. To wtedy dziecko pakuje słowo nienawiść, a także doświadczenia i emocje związane z opisanym wydarzeniem do worka z cieniem. Wstręt i nienawiść się ludziom przydarza, a jeśli przyznamy, że czasem nienawidzimy, to łatwiej będzie oprzeć się opętaniu nienawiścią bez wypierania jej. Tym niemniej w rozwoju zdrowego ego ograniczenia są jak najbardziej potrzebne i konieczne, gdyż inaczej nie dałoby się społecznie funkcjonować. Wspomniana już emocja wstydu pojawia się około drugiego, trzeciego, czasem czwartego roku życia. Jest reakcją na interakcje społeczne. Młody osobnik bada, co można robić w grupie czy społeczności, a co jest niedozwolone. Wstyd sam w sobie jest w porządku, bo naturalnie pomaga w uczeniu pewnych granic, nieprzekraczaniu ich oraz ich wyczuwaniu. Jeśli jednak ktoś był często i nadmiernie zawstydzany, to nie tyle wstyd, ile to, co się za nim kryje, czyli postać zawstydzająca, trafia do metaforycznego worka z innymi elementami cienia. <clears throat> Pytanie od uczestniczki warsztatu Praca z cieniem. Wyobrażałam sobie, że cień to jest taki kawałek mnie, który ma związek z destrukcją, że to jest taka część mnie, która cały czas mi na przykład utrudnia życie, prowadzi do jakiejś agresji czy autodestrukcji, że to jest ten kawałek mnie, który bez przerwy podpowiada rzeczy przykre. Albo robi mi na złość, albo utrudnia mi życie, utrudnia kontakty z ludźmi, utrudnia mi radość, utrudnia ruch, że to jest taki kawałek, taki właśnie alien, obcy. Zastanawiam się, jak to się ma do emocji, o których mówiłeś. Czy to jest emocja, złość, którą przeciwko sobie kieruję? Odpowiedź. Najpierw warto zauważyć, że to nie jedyna część, ale zgaduję, że prawdopodobnie najbardziej dolegliwa w ostatnich czasach u ciebie lub w kontekście naszych zajęć. Te liczne części, które zapakowało się po drodze do worka w metaforze Blaja, składają się na cień osobisty. Pierwszym etapem w pracy z cieniem jest analiza, czyli rozróżnienie i rozdzielenie części składowych. Trochę jak w bajkach, począwszy od Kopciuszka oddzielającego ziarna maku od piasku, czy pierwszej pracy Heraklesa, który oczyszczał z potężnych pokładów gnoju ogromne stajnie Augiasza. <clears throat> Cień, tak samo jak cała psychika, nie jest monolitem, lecz składa się z wielu fragmentów, podobnie jak materia z atomów. Powiedzmy, że mam sen o wojnie domowej i ja się tam bronię. Faktycznie miałem kiedyś takie marzenie senne. W tym marzeniu strzelam z karabinu do Niemców w Powstaniu Warszawskim, zaś Niemcy strzelają do mnie. Są to faszyści nieznający najmniejszej litości, chcą zabić, mordować, wykończyć, unicestwić itd. Ci Niemcy reprezentują jeden z aspektów mojego cienia. W szerszym historycznym i kulturowym kontekście Polaka z czasów II wojny światowej. Jest to także kompleks kulturowy. Z drugiej strony załóżmy, że mam sen, gdzie jakaś osoba jedzie samochodem. To dość powszechne doświadczenie z marzeń sennych. Chcę skręcić w prawo na jakimś skrzyżowaniu. Jest cała masa samochodów, kierowców chcących skręcić w prawo i czekam grzecznie razem z innymi w kolejce na swoim pasie. A tu jacyś cwaniacy wcinają się w kolejkę wcześniej. Ich zachowanie mnie wkurza i przeklinam pod nosem, albo nie pod nosem, tylko w ogóle jak najgłośniej na tych, co nie przestrzegają reguł i zasad. To też jest aspekt mojego cienia. W pierwszym przykładzie znajduje się ten, powiedzmy, Niemiec, który jest agresywny i bezlitośnie dąży do zrealizowania swoich celów, usuwając lub zabijając tych, co mu przeszkadzają, stojąc na drodze.
Niemiec idzie po trupach do celu, jak to się mówi. Moje świadome ego lub ja powiada, ależ ja taki nie jestem, ja wolę dogadywać się z ludźmi. O nie, nie jestem taki jak Niemiec ze snu. A przecież w śnie ja też strzelam, żeby zabić Niemca, lecz czuję się wyższy lub lepszy moralnie, usprawiedliwiony, ponieważ czynię to w samoobronie. Podobnie cwaniaczek z drugiego snu, który wciska się przede mnie w kolejkę samochodów. On również jest postacią z cienia. Ja taki nie jestem, bo przecież stoję grzecznie w tym korku, zgodnie z przepisami, czyli normami społecznymi. Kolejny rozdział. Cień jako archetyp. Można powiedzieć, że cień osobisty jest pomostem do cienia zbiorowego lub otwartymi drzwiami do cienia zbiorowego. W tych strasznych, masowych psychozach pojawia się cień kolektywny. To tak, jakbyś miał swój pokój, a jedyne drzwi były niezamknięte i przez nie może wejść diabeł. Jeśli jednak poznasz swój cień indywidualny, to możesz zamknąć wszystkie drzwi. Marie-Louise von Franz w filmie The Matter of Heart. Cień jest archetypem i stanowi część zbiorowej nieświadomości. Każdy archetyp ma wiele poziomów, a do świadomości dociera pośrednio wyłącznie poprzez obrazy. Poszczególny archetyp może być reprezentowany przez wiele obrazów, a dokładniej imago danego archetypu. Archetypu nie da się poznać, pokazać czy bezpośrednio dotknąć. Dla świadomości istnieją tylko jego obrazy lub odbicia i to nie tylko w formie wizualnej, lecz także jako subtelne odczucia, melodie czy symbole. W związku z tym cień indywidualny łączy się oraz jest zanurzony w obrazie cienia archetypowego, kolektywnego czy mitycznego. Obraz niemieckich żołnierzy z opisywanego przeze mnie snu jest zarazem indywidualny, jak i kolektywny. To właśnie do tego obrazu, w nawiasie imago Niemca, jako zbiorowego cienia w psychice Polaków, nawiązują niektórzy polscy politycy w ramach pozyskiwania zwolenników. W stworzonej przez siebie terapii analitycznej Jung wprowadził technikę aktywnej imaginacji, którą sam zaczął praktykować w 1913 roku. Ta metoda polega na uczciwym dialogu z wewnętrznymi postaciami, a nawet postaci z postacią, podobnie jak dzieje się to w dramacie czy sztuce teatralnej lub powieści. Jung nadawał określonej części swojej psychiki konkretny kształt, obraz, wygląd, po czym wchodził z tą postacią, często właśnie z cienia, w dialog, który dosłownie był konfrontacją, sporem.
Królewna Śnieżka. Baśń Królewna Śnieżka to jeden z wielu przykładów pracy z cieniem oraz jego integracji. Wytwory sztuki, mity, filmy, literatura są utrwalonymi aktami aktywnej imaginacji oraz przekazów zbiorowych wywodzących się z nieświadomości kolektywnej. W analizie jungowskiej baśnie, mity czy bajki traktujemy tak samo jak sny. Przy czym sny są przede wszystkim obrazami lub mapami osobistych kompleksów oraz ich wzajemnych relacji jednostki. W ujęciu jungowskim 90% snów dotyczy różnych wewnętrznych części jednostki, pozostałe 10% zostawmy na pewne wpływy z nieświadomości zbiorowej. Baśń o Królewnej Śnieżce, podobnie jak inne baśnie lub mity, opowiada z pomocą metafory o psychologii głównej bohaterki, a w wymiarze archetypowym i symbolicznym o sytuacjach, jakie przeżywa większość ludzi, ponieważ archetyp jest także szerokim wzorcem powtarzalnych sytuacji i przeżyć, podobnym korytu rzeki będącej łożem kreującym kształt ruczaju. Na początku baśni dowiadujemy się, że nad Śnieżką panuje straszna macocha, która przepędza ją do lasu. Las, pustkowie, zbiorniki wodne to sfera nieznanych obszarów nieświadomości oraz instynktów. Warto tu zauważyć, że Królewna Śnieżka to ludowa baśń niemiecka spisana przed 1812 rokiem przez braci Grimm. Oryginalny tytuł brzmi Schneewittchen, co może znaczyć też Śnieżna Wiedźma, choć mój kolega Jarek Kubacki zasugerował, że Schneewittchen pochodzi od dolnoniemieckiego Schneewittche, Schneewittchen, a to z kolei od słówka wit, biały, co w wolnym przykładzie wskazywałoby śnieżna białaska na przykład. Tak czy owak ważna jest symbolika przemiany w biały kolor, także alchemiczna. Porównaj Gandalf, szary, biały, związany z tym motyw siwizny. Ponadto Wittchen mogło pozostać jako dwuznaczność do interpretacji przez czytelnika czy czytelniczkę. W baśni dziewczyna, a raczej jej ego, samotnie błąka się po lesie. Las, jak wiemy, jest miejscem niekonwencjonalnego życia wewnętrznego w najgłębszym tego słowa znaczeniu. Życie w lesie oznacza zatopienie się w swojej najgłębszej naturze i odkrycie, jak to jest. Roślinność symbolizuje życie spontaniczne i oferuje uzdrowienie kobiecie zniszczonej przez negatywny aspekt animusa lub kompleks negatywnej matki. Cytat Marie-Louise von Franz za Kobiecość w bajkach.
A więc błąka się po lesie, czyli wędruje bez celu i po jakimś czasie trafia na krasnoludów. Zauważmy, że pracujące pod ziemią krasnoludki są związane z tym, co wydobędą z wnętrza albo z brzucha Matki Ziemi. Krasnoludy w dzień przebywają pod ziemią, a dopiero wieczorem wracają do domu. Są stworzeniami żyjącymi w cieniu, w ciemności. Śnieżka znajduje u nich dach nad głową i terminuje, gotuje, sprząta, pomaga im itd. Przebywa tam przez dłuższy czas, nawiązując dobry kontakt i relacje z przedstawicielami świata podziemnego. Istniała też starsza wersja tej baśni, gdzie miejsce gościnnych krasnoludów zajmowali złodzieje lub leśni rabusie i dopiero z czasem przemianowano ich na krasnoludków pracujących w kopalni. Tak czy owak, Śnieżka nawiązuje kontakt z lasem, z tym, co podziemne, chtoniczne, poniżej poziomu świadomości, a także z tym, co zakazane, czyli ze sferą cienia, zwłaszcza we wcześniejszej wersji baśni. Zbój czy leśny rabuś to bardzo częsty motyw licznych baśni, począwszy od Robin Hooda, a Janosiku i Rumcajsie kończąc. Często bywa racjonalizowany jako dobry rozbójnik, gdyż rabuje bogatych, a daje biednym. Tym niemniej rabunek, złodziejstwo i popełniane przy tym zbrodnie są obrazem zakazanego cienia w wymiarze kolektywnym. Po jakimś czasie zła macocha odnajduje jednak Śnieżkę i z zazdrości o piękną aparycję chce ją zamordować. Przy trzeciej próbie zabójstwa skutecznie podaje jej zatruty owoc, czyli jabłko. Oczywiście jabłko to ważny, prastary i wieloznaczny symbol, od jabłka z drzewa wiadomości dobrego i złego, drzewa poznania, poprzez hesperyjski sad i wiele innych przykładów. Śnieżka umiera z kawałkiem jabłka w ustach. Krasnoludowie są załamani i nie chcąc stracić kontaktu ze Śnieżką, budują jej piękną, przeźroczystą trumnę, co jest ważne, bo mówi o transparentności przeżycia śmierci. Ponieważ nieświadomość nie zna bądź nie uznaje pojęcia śmierci, to warto zapytać tutaj, jaki aspekt lub część Śnieżki symbolicznie umiera lub jaka Śnieżka umiera w sensie jej tożsamości. Po pewnym czasie zjawia się książę, daje buziaka i Śnieżka się budzi. Tutaj spotykamy się z dwiema interpretacjami psychologicznymi. Jedna zakłada, że Śnieżka jest nieporadna i do przebudzenia potrzebuje księcia z bajki, co ma obrazować patriarchalne zależności minionych stuleci. Natomiast druga wskazuje na fakt, że książę jest dopełniającym męskim aspektem kobiety, animusem. Zaś pocałunek, podobnie jak akt seksualny, symbolicznie eksponuje połączenie dwóch ważnych części aspektów psychiki.
Interesujące jest także, że Śnieżka zasnęła z kawałkiem zatrutego jabłka w ustach, co może sugerować, że długo trawiła coś zjadliwego, dokonując transmutacji, jak w alchemicznym procesie, gdzie paw na przykład bywa zwierzęciem transformującym trucizny w pożywienie. Śnieżka zatem symbolicznie strawiła truciznę, zamieniając ją w pożywienie i dopiero wówczas zjawia się królewicz. Następnie Śnieżka jedzie ze swym oblubieńcem na bal czy wesele, czyli hieros gamos. Ślub, podobnie jak pocałunek i akt seksualny, symbolizuje trwałe połączenie odrębnych bytów ze sobą. Jest to integracja aspektu, który wcześniej był nieznany lub odszczepiony. Na weselu zjawia się macocha, jednak otrzymuje ona od Śnieżki rozżarzone, żelazne buty, które sprawiają, że musi tańczyć, a nie mogąc zatrzymać szalonego tańca umiera z wyczerpania. Kusi mnie tutaj interpretacja losów macochy po tym, jak umarł jej narcystyczno-trujący aspekt uziemiony żelaznymi butami. Ale to nie o tym w tej chwili. W każdym razie, końcowa scena ze specyficznymi butami dotyczy finalnego etapu integracji cienia przez Śnieżkę. Gdyby Śnieżka potrafiła tak reagować od początku, kiedy macocha lub negatywna matka ją wypędzała, symbolicznie lub faktycznie, to zapewne potrafiłaby asertywnie się sprzeciwić, mówiąc na przykład: no coś ty macocha, sama spadaj, ja byłam i nadal jestem nie mniej ważna w tym domu od ciebie. Jednak w tamtym czasie Śnieżka nie posiadała jeszcze tej zdrowej, ochronnej agresji, czyli asertywności, gdyż została ona wyparta do cienia. Możliwe też, że wówczas taka reakcja nie była możliwa ze względu na różnicę sił i rangi, przez co Śnieżka musiała nabierać mocy w lesie z pomocą ludzi z podziemia. Ta agresja w symbolicznej formie powróciła jednak z cienia i wyraża się dopiero w końcowej scenie z chwilą, gdy Śnieżka zyskuje do niej dostęp. Na końcu każdego dramatu, baśni i snu pojawia się rozwiązanie, czyli lysis, greckie słowo właśnie kończące baśń albo dramat. Baśnie są zapisem nieświadomości kolektywnej, czyli pewnych uniwersalnych doświadczeń i wzorców psychicznych będących udziałem większości ludzi. Na przykład w czasach, gdy powstawała ta baśń, a także później, bardzo dużo młodych kobiet doświadczało losu wygnanej oraz podtruwanej królewny Śnieżki i tylko nieliczne miały na tyle sprzyjające okoliczności, by wziąć moc i los we własne ręce.
Ponieważ nieświadomość w snach i baśniach wskazuje także na rozwiązania w przyszłości, nic dziwnego, że coraz więcej kobiet wprowadza w życie archetypowy wzór radzenia sobie z wewnętrzną, negatywną matką, czyli macochą, oraz agresją używaną w konstruktywny sposób. Tu warto dodać też w nawiasie, że inna wersja śmierci Śnieżki opowiada wprost o śmiertelnym, duszącym aspekcie negatywnej strony kompleksu matki. A brzmi tak. Tę dobrą kobietę na pewno mogę wpuścić, pomyślała Śnieżka, odryglowała drzwi i kupiła sobie ładny gorsecik od sprzedającej jej starszej pani. Dziecko, ależ ładnie wyglądasz, powiedziała starucha. Chodź, to cię porządnie zasznuruję. Śnieżka dobrodusznie stanęła przed nią i pozwoliła sobie zasznurować gorsecik, a starucha wiązała szybko i tak mocno, że Śnieżka nie mogła złapać oddechu i martwa padła na ziemię. A byłaś taka ładna, najpiękniejsza, powiedziała starucha i czym prędzej wyszła. Nie da się indywiduować bez przebywania z innymi ludźmi. Nie można indywiduować na szczycie Mount Everestu ani w jaskini, gdzie nie spotyka się nikogo przez 70 lat. Indywiduacja możliwa jest tylko z lub przeciw czemuś albo komuś. Bycie jednostką jest zawsze ogniwem w łańcuchu. Zarathustra, Notes on the Seminar given in 1934-39 by C. G. Jung, strona 102.